Kwiatostanów palma wypuściła mnóstwo. Policzymy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, siedem kwiatostanów. No to nie jest rekord. Dwa lata temu było więcej, czy tam rok temu, ale jest sporo. U szwagra to samo. A teraz weryfikacja, kim jest Wagner. Ten grubasek. Kim on jest? Kto zgadnie? A już wam pokazuję. Kto wie, niech pisze w komentarzu. Co to jest? Ja tam wiem. <laughs> Ale troszkę ciekawości wzbudzę w was, żebyście pogrzebali w internecie. Obczajcie temat. Alokazję już jakiś czas, już chyba ze dwa tygodnie mam na dworze, ale w doniczkach.
Tu kanna, ta taka duża, dwumetrowa. Trzy odrosty wyszły. No i sobie sadzi. Tu miałem rozwalony trawnik, więc dlatego tu wsadziłem. Bo nie chciałem nigdzie indziej kopać dziur, a nie chciałem tego w doniczce męczyć. Rostrata ma się dobrze. Zieloniutka, fajna. Bananki, muselki, kręcą lufy. Tu jest jeden. Tu jest drugi. A tam widzę ogonek liściowy. To chyba jest dobrze. Chyba. Mam nadzieję, że jest dobrze. Tak słabo to trochę tu wygląda, bo nic nie chce wychodzić. Tu następna. I zobaczcie, dałem do gruntu. Ha, ha, ha. Jedna, druga, trzecia. Zobaczcie, od wyciągnięcia Maurelasa ile wyrósł. Został chlaśnięty i już tyle pocisnął. To ponad pół metra. No, z sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów wyrósł. Dzidę taką wypuścił. Przeogromną. No i fajnie, bo na dworze już się fajnie wybarwia na czerwono, a w piwnicy był żółty. Tak to wygląda mniej więcej na chwilę obecną. Tu w końcu będzie pierwszy liść, który nie jest cięty. Chyba. Chyba, chyba. Nie, to będzie cięty, bo to jest ten liść. Nie, to nie jest ten liść. Nie znam się. Będziemy widzieć później. Magnolia już mi się pomalutku sypie. Fajne, fajne kwiaty. Duże. Ale takie delikatnie straszne. To jakaś odmiana dziwna jest. Tu jeszcze jeden, tu jeszcze jeden kwiatuszek idzie. Tutaj, tutaj. Taki mały krzaczek. Jeden badyl. Mnóstwo kwiatuszków. Banany w gruncie. Nic, póki co stoi w miejscu. Tu za to od Henia bananek. Kurde, jaką lufę wywalił. Tu Grand Nine. Słońce go popaliło. Po trzydzieści stopni dwa dni były. Masakra. Ale się cieszyłem. I tu lufę ciśnie. Nie było tego. A teraz wychodzi, czyli temperatura mu odpowiada na dworze. Tu mam kolejne dwa Grand Nine.
Wiatr tam złamał liścia. A te wszystkie domowe takie wiotkie liście oklapły, ale wysuwają się nowe lufy. Kurde, reagują szybciej niż basioki w gruncie. Dziwne. Tamarillo. Tamarillo już jest chyba z miesiąc w gruncie. Ciepnęło go u góry. Spaliło. Te gałęzie też są do kasacji, bo to dzikusy takie domowe. Ale już widzę, że wychodzą takie nowe te zalążki nowych liści, czy tam gałęzi, nie wiem. Czekamy póki co. A to taka aronia. Patyczek, zobaczcie moje tulipanki. Super sprawa. Rosną w żywopłocie dosłownie. Babcia kiedyś tu miała ogródek. To są pozostałości. Cebule są naprawdę głęboko. One, widzicie, tam wychodzą z jednego miejsca i po prostu idą do światła. Po skosie idą. Porzeczki. A już chciałem wyharatać w tym roku, a widzę, że będzie masa porzeczek. Cierpliwość. Kurde, cierpliwość. Tu też cały krzak pełny porzeczek. A ja taki niecierpliwy już chciałem je wyharatać. Kanny wam jeszcze pokażę. Ciśnie kwiatka. Tu jeszcze nic. I tu jeszcze nic. Ta czerwona trawa od Pitra, egzotyczne ogrody. Te trójkąciki. O kurde, rowerem przygniotła. Tu była wsadzona jedna sadzonka. Patrzcie, jak to się roztegowało. Wychodzi wszędzie, a przecież tam jest geowłóknina. Widać tu ją nawet. I kamienie, a mimo wszystko <clears throat> gdzieś się tam przebija. A tu moje kiwi. Kiwi. I kiwi będzie miało owoce. Taki dłuższy filmik, bo się zapuściłem ostatnio z tym wszystkim, bo mam masę roboty. Może kiedyś się dowiecie, co robię. <clears throat> To jest trawa palmowa. <clears throat> Zgadnijcie, czemu kupiłem. Bo jest palmowa. <laughs> O Boże. Tutaj miskant olbrzymi. Zobaczcie, jak ciśnie już nowiutkie odrosty. Tu już nawet takie spore są. Tego badziewia najbardziej nie lubię. To się tak głupiato rozrasta. O, zobaczcie. To się tak głupiato rozrasta i nie idzie się z tym rady dać. Trawnik na szczęście mam wolny od tego, ale jeszcze tu przy tych roślinach to jest. Plewie to cały czas na bieżąco, ale ciężko się tego pozbyć. Widz przysłał mi takie, taką, takie dwie potężne kępy. Tam była kiedyś taka, taka wstawka w filmie była. Podzieliłem to na cztery. I tak, tu już wychodzi, tam wychodzi, tam i tam. I tu będzie całe w miskantach olbrzymich. I te blaszaki fajnie zasłoni. Będzie tak, będzie tak fajnie. Gruszka azjatka. Kwitła i to obficie. Nowe przyrosty. Ciekawe, jak owoce smakują. To chyba jest ta pomarańczowa. Chyba tak. A tu moja paulownia. Zobaczcie, ten, o, ten pieniek przyschnął dotąd. Jak będę musiał tu chlasnąć. A potem co? Puszczać na to wszystko, czy wyciąć wszystko i zostawić tylko jeden wodzik? Nie mam pojęcia, będę musiał się jeszcze doedukować, dowiedzieć od kogoś. Ale chyba tak, wycina się potem to, wybiera się najlepszy, taki na przykład. Całą resztę się wygala i to będzie sobie cisnęło w górę. Ciekawe, ile w tym roku przyrośnie. Przypominam, że to była taka malutka, jak, jak źdźbło, jak źdźbło tego pokrzywy wyglądało. Eee, Rosjanka już sobie ciśnie liście. Kaki persymona. Podlałem dzisiaj. Ciśnie liście. Była taką malutką sadzoneczką, jak mały paluszek. Kto wie, kto, kto oglądał w zeszłym roku. Wsadziłem do gruntu taką sadzoneczkę. Urosła na ponad metr. W tym roku zobaczymy, ile wyciśnie. Tu mam e, gunery, odmiana czerwona, kwaśna. Robi się z tego kompot. <laughs> Żartuję, rabarbar. Yy, gława? Coś takiego. Nigdy owoców mi nie dało. Ciekawe czemu. Może za bardzo w cieniu jest. Zobaczymy. Yy, te, jak one się nazywają, jeżyny. Zobaczcie, jak cisną w górę. Idzie masa znowu jeżynek. I tu następne krzaki rosną. Tu ciśnie takiego długiego. Tu ciśnie długiego, tam ciśnie. No to jest tak, wycinam te suche, tak jak już cię widzieliście, że ona tu wycinała. A teraz rosną sobie nowe i będą takie wielgachne, że po drabinie będzie trzeba to zbierać.
Rododendron na dniach zakwitnie. Już się przebarwia, oczy otwierają te pączki. To są moje lilie drzewiaste. Już mają ponad, nie wiem, pół metra. No, z pół metra mają. Są wielgachne. I wychodzą następne. Tu mi ta, to fajne cosik, patrzcie, usycha mi. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. Tam już uschło, a, a tu się morduje. Na szczęście ten rośnie, żyje i wypuszcza, wypuszcza nowe przyrosty. Tak samo tu, tu. Ale tutaj nie wiem czemu, co się stało. Sypie się i schnie. Banan też ciśnie, lufę wysuwa. Muszę go podlać. Jest jeszcze awaria u mnie w basenie. Mianowicie, mianowicie jakiś dziad, ja wiem nawet co to jest, taka zielona, malutka gąsienica. Zobaczcie, jakie spustoszenie zrobiła z kordylinami. Tam wygoliła do zera, tam do zera, tu do zera, do zera, do zera. Psikałem tu przeciw owadobójczym tym środkiem. Przykra sprawa. Trawa od szczupu inaczej, ta czarna, zeżarta. Kordyliny zeżarte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kordylin jest zeżartych. I co najgorsze, cytryna trójlistna. Też zaczął to wrąbywać ten robal. Popsikałem, póki co widzę, że się proces zatrzymał. Potraktowałem go po swojemu. Aksamitki. To chyba już najwyższy czas, żeby do gruntu wsadzić, prawda? Chyba wsadzę już do gruntu. Nie będzie chyba już jakichś przymrozków. A nie będę tego trzymał przecież w basenie. Tu czekam, aż mi e, juki, gloriosy z odrostów coś puszczą. Tam datura żółta. Może już ją wyciągnę z tego basenu. Tak będzie najlepiej. Przyniosłem wczoraj osłonę na basen. Przepraszam, przedwczoraj, bo wczoraj zapowiadali, że ma padać u mnie cały dzień, jakieś burze być i tak dalej. Podobno Katowice czy gdzieś tam fest zalało. Podobno Armagedon był. A u mnie nie spadła ani kropla deszczu. A teraz mam, jak widzicie, błękitne niebo, co zapowiadali. Ulewne deszcze. dziewięćdziesiąt procent deszczu. Meteorolog się znowu pomylił. Ja tam się cieszę. Nie narzekam. Idę po konewkę, podleję sobie to wszystko. No i tyle.